Dzień dobry moi kochani, witam was na kanale Znowu Jawor. Wracamy tutaj z regularnym kontentem, będziemy nagrywać kanapowce, będą przeróżne filmy.
Będziemy jeść kanapki.
Będziemy nie jeść kanapek na przykład też.
Tak, kanapki jemy na kanale Szama, natomiast tutaj robimy różne ciekawe rzeczy. Będziemy właśnie nagrywać takie tabliczki, będziemy nagrywać czasem jakieś kalambury, różne takie tam. Zobaczycie zresztą śledząc te filmy. Więc subskrybujcie, lajkujcie, a dziś sprawdzimy, kto zna mnie lepiej. Mój kochany przyjaciel, czy moja jeszcze kochańsza żona.
Oczywiście, że żona.
Czy mąż, czy przyjaciółka, nie? Ale tych pytań jest nasrane, ty!
Jest ich sporo.
Milion jest, naprawdę jest grubo, nie?
Moi drodzy, zaczynamy od takiego spokojnego. Co zamówiłbym w McDonaldzie?
My nie byliśmy stosunkowo często w Maku razem.
Bardzo proste.
Potem będą bardziej głębokie pytania.
Głębokie.
Będą głębokie pytania.
Zobaczymy.
Dobra, mam.
Dobra, pokażcie.
Ola, co masz pierwsze?
McWrap bez rukoli.
A jaki McWrap?
Klasyczny.
Też mam McWrapa klasycznego bez rukoli. I mam jalapeno burgera.
Dobrze.
A to rzadko kiedy ostatnio.
Paweł lubi.
Ale, ale spoko, no to mogę zaliczyć, ale co jeszcze do tego McWrapa?
No to tak, tak, no.
Tyle, tyle, tyle.
Cola zero bez lodu.
A.
O, okej.
Teraz zero, wcześniej była jakby zwykła.
Musi być cola zero bez lodu.
No tak, ty zawsze do wszystkiego kola.
Tak? Znaczy koniecznie bez lodu. Jeszcze kolę niedawno pijesz, teraz pijesz zero. I frytki i dziesięć razy ketchup.
No, masę keczupu.
Masę ketchupu.
Okej.
Pa- jak zawsze Paweł prosi o ketchup, to prosi jeszcze o dodatkowy ketchup i wyjada jeszcze mój ketchup.
No. Znaczy, oba są prawidłowe, Oli jest bardziej rozwinięte, więc...
Ej, ale pół punkta za to mogę dostać. No. Bardziej wyczerpujący temat jest u Oli, tak.
Tak, bardziej wyczerpuję temat Oli, więc uważam, że mogę dać...
No.
No kurczę, dam wam po punkcie, no.
O, spoko.
Dam wam po punkcie na razie.
No tą główną rzecz wiedzieliśmy, nie?
Tak, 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 no.
Tak, to główna rzecz była. Zawsze McWrapa biorę bez rukoli.
McWrap jest zawsze, to prawda.
Tak jest. Jaką rzecz powtórzyłbym, gdybym mógł ją powtórzyć jeszcze raz?
No to ja, mi się wydaje, że ja wiem, tak jak czasami gadaliśmy, to tylko troszeczkę inaczej, ale że to, no, chyba tak.
Dobra, ja wiem, co ty piszesz.
Powtórzyłbym jedną rzecz w życiu. Zgadza się, macie oboje...
Napisaliśmy chyba to samo.
Tak mi się wydaje, to jest projekt W Warszawa, no, projekt Warszawa.
Projekt Warszawa, no.
Faktycznie ja zawsze mówię, że w życiu niczego nie żałuję, bo wszystko z doświadczeniem, ale projekt w Warszawie powtórzyłbym go bez jednej osoby.
Ale byś to powtórzył bez jednej osoby. <laughs>
Tak jest.
No, spoko, no.
Bez jednej osoby, bo on wypalił i bez jednej osoby bym go powtórzył. No.
No.
To niejednokrotnie powtarzałem, że to z chęcią bym w życiu jeszcze raz powtórzył.
Tak, nawet pamiętam, jak mieliśmy taką poważną rozmowę z Pawłem, jak nagrywaliśmy Ikea, jak jechaliśmy i Paweł powiedział takie, że ja bym powtórzył, ale nie będę już Oli nawet o to pytał, bo wiem, że się nie zgodzi. <laughs> Tak to wyglądało.
No nie, no jesteśmy trochę na innym etapie życia teraz.
No tak, nie, no już tak, oczywiście, że tak, nie? No czyli mamy po punkcie znowu. Easy.
A, będzie wspólna wygrana.
Uważam, że będę wiedział trochę mniej niż ty, na pewno trochę mniej, ale uważam, że też będę wiedział sporo.
Zobaczymy. Wspólna wygrana może będzie.
No, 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 no zobaczymy, przekonamy się.
Dobra, jaki jest mój wymarzony kraj na wakacje?
Oj, kraj nie wiem.
Uuu.
Na wakacje, nie na zwiedzanie.
To ja napiszę tak, ale nie wiem, czy to jest jako kraj, czy to jest jako miasto, nie jestem przekonany, ale lokalizację, nie? Masz?
No.
Bora Bora?
Dubaj.
Ani...
No Paweł lubi Dubaj, ale tak...
Ani to, ani to.
No to co?
Powtarzałem to wielokrotnie przy was obu.
Poczekaj, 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 poczekaj.
No ja nie napiszę nic innego, ja...
To jest miejsce giga ciężko dostępne.
Ja wiem, że Ola uwielbia Bora Bora i chciałaby polecieć i myślałem, że ty też masz takie, żebyś chciał tam poleżeć, wypocząć.
Ciężko dostępne, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ciężko
Okej.
Ola, Ola mi chce.
dostępne?
Okej, Ola bardziej.
Wyhajpowane drogie gówno.
No drogie gówno, to, to tak.
Zawsze mówię, że jakbyś chciał pojechać na wakacje, żeby odpocząć, to Dubaj.
Znaczy Dubaj jest spoko do powtórzenia, ale takie moje wymarzone miejsce, do którego chciałbym kiedyś powiedzieć, to jest Mikronezja.
No. A, bo chciałam to napisać.
To ja nawet nie wiem, że takie coś istnieje.
No. Nie, to, to chciałam coś takiego, no.
Mikronezja jest przemocna.
A
Jest w ogóle nieturystyczna, jest piękna.
co jest w Mikronezji?
Mikrone- to jest taki archipelag wysep.
Wszystko jest mikro.
Okej.
Taki archipelag wysep, totalnie daleko. Samoloty latają co kilka dni, jest takie lokalne, fajne bardzo miejsce.
Spoko. Spoko. Czyli nie mamy tu punkta. Remis.
Nie macie. No to teraz łatwiejsze marzenie. Jaki jest mój dream car?
Aha.
No dla mnie to nie jest takie proste, bo my często gadamy o samochodach i często o tobie się też zmieniają takie rzeczy mimo wszystko.
Jeden tylko, kochanie. Możesz wypisać.
A nie mogę dwóch?
No możesz dwa, no, no dobra.
<laughs> Ja napiszę trochę abstrakcyjnie. To jest G-klasa kręcąca się na tarasie.
<laughs>
No powiedz, że nie, nie? Powiedz, że nie!
Ale to nie jest mój dream car. Nie.
Ogólnie od zawsze jest Porsche dziewięćset jedenaście.
No tak, no a to, to już było.
I ostatnio jest nowy Hyundai Santa Fe.
Kocham to auto.
Paweł jak tylko widzi to auto na ulicy, mówi: Jezus, Ola, zobacz to auto!
Ej, to jest... Ale chodzi ci o te nowe, co mam te światła na dole?
Tak.
Jest zajebiste.
Ja jestem umówiony na jazdę testową i chcę przekonać Olę, że to jest tańsze od G L E dwa razy i że, żeby to wzięła, bo to jest piękny samochód.
No ale, ale takie super, ale poczytaj opinię o poprzedniej generacji. Strasznie się jebie to auto.
Ale poprzednia, a nie ta. Ale tak, Porsche dziewięćset jedenaście jak najbardziej spełniłem to marzenie, zlikwidowałem je i jak najbardziej jest to dalej mój dream car, uważam. Santa Fe jest spoko autem, które jakby ten. Co do G-klasy kręcącej się na tarasie, to kiedyś...
Mega flex, mega flex.
Kiedyś, widzowie, zainwestowaliśmy pieniądze z Maxem w jedną abstrakcyjną rzecz i powiedzieliśmy, że jak to walnie, jak to uderzy, to G-klasa będzie się kręciła u nas na tarasie szara. Ale to było...
Ale się nie udało. <laughs>
nie udało się. Straciliśmy po kilka tysięcy złotych. Yy, więc to takie inside'owe trochę było. Ale tak, uważam, mogę ci dać punkt.
Dokładnie.
Porsche dziewięćset, za Porsche dziewięćset jedenaście mogę ci dać
No, Ola ma punkt.
A Santa Fe nie?
punkt.
Nie, no ostatnio to jest mój dream car.
Santa Fe jest spoko. Znaczy nie jest taki dream car, tylko takie auto, które chciałbym mieć. Po, zobaczymy po jeździe testowej.
Fajny cywilniak, nie?
Tak.
Fajny cywilniak bardzo, no.
Ja bym chciał, ale namówić, żeby zmieniła.
No jest duże, bo siedmioosobowe, nie?
Jest, jest.
Jest fajne.
Jest, no. To, ale no fajny samochód, no.
Bardzo fajne auto.
Fajny, to prawda, mi też się podoba.
Jaką piosenkę słuchałem najwięcej razy w moim życiu?
Wiem, jak którą w tym roku, czy tam w poprzednim.
Do dzisiaj ją spamuję, od kiedy wyszła. I to sto procent nigdy, nigdy nie słuchałem żadnej piosenki więcej razy.
No właśnie.
Ja nie wiem. Ja mogę nie wiem.
Nie wiesz?
W sensie wiem, że na pewno jest Young Igi. Na sto procent.
No, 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 to na sto procent, no, na sto procent.
Ale jest dużo piosenek, które słuchamy.
No to ja, ja mam takie jedną taką wyjątkową dla Pawła, nie?
Ona jest...
Taką jedną, że, że wiem, że... No wydaje mi się, że to jest taka piosenka Pawła Igiego.
Ona na Spotify'u od trzech lat bodajże, bo trzy lata temu chyba wyszła.
Jest u mnie w ogóle tak w stosunku do innych. Przesłuchałem ją z dziesięć tysięcy razy. Spokojnie zrobiłem dziesięć koła viewsów, realnie słuchając tej piosenki od początku do końca.
U mnie też na pewno była jakaś piosenka jak Jankiego na sto procent, ale uważam, że na pewno inna niż Pawła. Że mamy na pewno inną ulubioną piosenkę.
Dobra, ja napiszę, ale nie wiem, czy to jest ta.
Okej. Nie no, ja na pewno dobrze, nawet nie myślę, że mogę mieć źle.
Małe krople?
Małe krople, no, małe krople.
Nie chcę konta jak Bill Gates, no.
No, no.
Tak.
Okej, tak mi się kojarzyła, no.
Si, małe krople.
Małe krople, tak.
To prawda.
Ale myślałam jeszcze o piętnaście minut, bo też
Zgadza się.
Nie.
słuchałeś mocno, no.
Spoko jest, dużo słuchałem, ale nie tyle co małe kropli.
Okej.
No. Gdyby nie YouTube, to co?
Gówno, nie?
Ale teraz?
<laughs> Lipa by była.
Lipa by była.
Ale teraz czy wcześniej?
Tak, teraz czy wcześniej? Nie wyszedł ci YouTube i musisz robić coś innego?
Wcześniej, wcześniej. Powiedzmy, że wcześniej. Jak, jaki miałem plan zamiast YouTube'a?
O stary. Najgorsze jest to, że my się nie znaliśmy jeszcze wtedy, nie? Ja teraz tak nie ten. Nie no, realnie nie pamiętam, oddam to Oli. Nic nie napiszę, bo nie wiem, nie, nie pamiętam.
Okej.
Może mi mówiłeś to kiedyś w życiu, ale ja tego nie pamiętam.
Teleinformatyka albo własna restauracja.
To ja nawet o tym nie słyszałem, nie
Okej.
Ale to nie wiem, co konkretnie.
powiedziałbym w ogóle, nie rozmawialiśmy o tym nawet nigdy.
No, co konkretnie chciałem robić? Jak konkretna rzecz, do której się szkoliłem, trenowałem, chciałem robić.
No teleinformatyka.
No ale co z tą teleinformatyką? Ona jest obszerna.
Programowanie coś tam?
Nie programowanie.
Ja nie wiem, no coś z komputerem, no.
Projektowanie sieci telekomunikacyjnych.
O właśnie, no to, no a co ja powiedziałam?
O.
<laughs> Nie, powiedziałam coś innego.
Teleinformatyka. <laughs> Programowanie.
Nie, bo...
No to programowanie sieci teleinformatycznej, no to o to mi chodziło.
No ta, ale teleinformatyka jest obszernym tematem.
No ale o to, o to mi chodziło, no.
No dobra, no mogę ci zaliczyć.
O to mi chodziło.
Dobra, pokażę wam teraz dwa, dwa zdjęcia butów. W sensie par butów.
Okej.
Powiedzcie mi, które bym wybrał.
No to Max będzie wiedział na pewno.
Raczej powinienem wiedzieć.
Pierwsze są takie,
O nie, na pewno nie.
Dobra.
a drugie są takie.
O ja pierdzielę, to jest niemożliwe.
Te. Drugie.
To są buty, znaczy ja mi jedne założył, ale drugich tak nie cierpię, ale też... No masakra, nie no, wiem co napisać.
<laughs>
<laughs>
Ale to są tragedia oba modele, nie? Jak dla mnie. Znaczy, jeszcze pierwszy jako tako, ale ubrałbyś już fluksy, Z X fluksy.
Drugie. Tak. No drugie napisałam.
Tak, oczywiście.
Sup, Superstarów byś nie założył.
Paweł ich miał tyle par, ja pierdzielę.
Ja miałem z dwadzieścia par fluksów.
Fluksów?
Tak.
Stary, kochałem fluksy.
On je nosił po prostu non stop.
Stary, to są naj najgorszy but, jaki istnieje dla mnie.
Mi się rozrywały fluksy, kupowałem kolejne.
No i...
Ja cię kręcę.
I to jeszcze Paweł miał tak, że miał jedną parę i nosił jedną parę przez na przykład dwa miesiące i one by już były tak zajechane, że trzeba było kupować nowe.
Nienawidziłem fluksów.
No.
Nie, to dla mnie fluksy to były buty takie...
Ale to my chodziliśmy wtedy ze sobą już.
Dobrze, że was nie znałem, jak nosiliście fluksy.
Też nosiłeś pewnie.
Nie, nigdy nie miałem fluksów.
Ola też nosiła fluksy.
Tak, też
Nigdy nie miałem fluksów.
Miałaś takie różo-, różowe, miałaś fajne.
nosiłam. Różowe, Paweł mi kupił, no.
Ja w tym czasie nosiłem huaracze. Okej.
Okej.
A to Nike, nie?
Okay. <laughs> Nike, takie no, no, no Nike.
Nike.
Najbardziej znienawidzona rzecz przeze mnie to.
O Jezu.
Interpretujcie to dowolnie, jestem ciekaw, co odpowiecie.
A może być rzecz czy osoba?
Nie no, rzecz.
<laughs> Osoby byśmy wiedzieli. <laughs>
Osobę byście znali, tak. Może być do jedzenia, może być przedmiot.
No, tak myślę o wszystkim, nie? Ale ciężko mi teraz tak...
Samochód też jest rzeczą.
No tak, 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 no.
Takie, co wiecie, że tego nienawidzę po prostu.
No ale to jest interpretacja dowolna? Zaliczysz, jeżeli uwa- będziesz uważał, że...
Jeż, tak, zaliczę.
Okej, dobra, dobra, czyli interpretacja zupełnie dowolna.
Interpretacja dowolna.
Czyli może mieć inne odpowiedzi, a ty powiesz, że to i to jest spoko, załóżmy.
Tak. Tak, dokładnie.
Ogólnie, biżuterię u mężczyzny. No nie jesteś fanem w ogóle, jesteś, że ty po prostu nie założysz, więc nie lubisz, uważam.
Znaczy u kogoś spoko, ale ja nie lubię bardzo.
Tak, ale ty nie lubisz. Tak.
Bardzo nie lubię.
I tak jest mega szacun, że Paweł nosi obrączkę.
To jest jedyna biżuteria, jaką
Tak.
Byłam,
Ale nie zrobiłbyś
noszę na sobie.
byłam w szoku.
sobie kolczyka, nie nosiłbyś naszyjnika, zegarek tylko czarny.
Nie, nie.
E, masz po prostu tak, że nie przepadasz, no, u siebie.
No, nie przepadam bardzo, tak.
Ale
No, mogę
No, tak.
jestem w szoku, że serio naprawdę, że Paweł nosi szacun.
powiedzieć, że
Tak, no, że
Bo
to dla
nosisz obrączkę,
nosi, no.
ciebie, tylko i wyłącznie.
no.
Ale jak wracam do domu, od razu muszę ściągnąć, bo już mnie irytuje.
To ja na przykład uwielbiam biżuterię, a Paweł nienawidzi biżuterii, no po
Ale...
No.
prostu, no.
No. Ja mam brak porządku i rukola.
No to też jest prawda.
Brak porządku. Ale tak, brak porządku to jest coś, co mnie giga irytuje.
To prawda.
Nie znoszę. Więc...
Tak, wczoraj przyniosłam telewizor z mieszkania, które sprzedałam, do domu i postawiłam na chwilę, dosłownie, na chwilę na korytarzu u nas, na wejściu. I nie miałam nawet kiedy...
I było tak, co tu, czemu tu stoi ten telewizor?
Tak, ile on to będzie jeszcze stał?
Wiem.
Jeszcze obok stał pusty karton do wyrzucenia, kopnąłem ten karton z wkurzenia. Bo mnie tak zirytował ten telewizor, że stoi na środku.
Ale najlepsze jest to, że ja go wczoraj wieczorem wniosłam i nawet nie miałam kiedy tego ogarnąć.
Masakra.
No tak, ja jestem spaczony na punkcie porządku, no.
No, szkoda, że nie sprząta.
Sprzątam!
No, przejdźmy do kolejnego pytania. <laughs>
Ja pierdzielę.
No, uderz w stół, a nożyce się odezwą. Moje popisowe danie w kuchni to...
Rzadko kiedy gotujesz.
Ja nie mogę, ale ty mnie hejtujesz.
Nie, no tylko mówię, że rzadko kiedy gotujesz.
Dobrze, że ty często gotujesz.
No, częściej niż ty.
Dobrze.
Uważam, że to nie jest twoje popisowe danie, ale myślę, że tak możesz myśleć, że to jest twoje popisowe danie.
Okej.
Lubię to u ciebie zjeść, ale nie zawsze jak jest.
Okej. Ja wiem, co napisałem, wiem, co Max napisze.
Ja wiem, no, znaczy, no myślę, że Paweł też wie, że wiem. Co, co, znaczy no.
Max tak jest, zawsze jest okej.
Bolognese.
Bolognese. No, to prawda.
Ja uważam, że to jest danie, ja kocham po prostu mojego bolognesa,
Ja... Paweł kocha,
Tak, Paweł uwielbia, a, a
uważam, że nikt nie robi lepszego.
a ja...
to dla mnie sos za mało się klei do makaronu, trochę to, trochę tamto. Spoko, ale...
No bo to nie jest włoski bolognese, to jest po prostu sos boloński, taki wiecie, taki...
Ja... Ra...
Tak, taki inny, no inny, taki swojski, tak, tak, tak.
Swojski, taki, taki, tak. Ja, dla mnie jest okej, ale na przykład często jest tak, że jak Paweł sobie robi bolognese, to ja robię sobie inne danie, po prostu tłumaczę. To jest za dużo dla mnie, bo Paweł mógłby jeść codziennie.
Czaję, no.
A ja kocham go, no.
To prawda, no to prawda, no.
Jestem introwertykiem czy ekstrawertykiem?
Mm.
Swoją odpowiedź będziecie musieli uzasadnić, bo ciekawi mnie to, jak to ocenicie.
Ja uważam, że jesteś ekstrawertykiem. Ja wiem, że ty powiesz, że jesteś introwertykiem, ale ja jestem zdania, że tobie dobrze się spędza czas z ludźmi, ty lubisz gdzieś wyjść, ty lubisz zadzwonić, pogadać, lubisz się pożalić, lubisz poplotkować i tak dalej, więc ja uważam, że w domu, tak typowo możesz być takim introwertykiem w domu, spokojny, cichutki domownik, domator, Ale jak ty wyjdziesz i siedzisz z ludźmi, to moim zdaniem w ogóle nie jesteś introwertykiem.
Ja uważam, że ty introwertykiem.
Może masz takie w domu, jak jesteś w takiej swojej komfort sferze, ale na co dzień tak ten?
Nie. Mi się wydaje, że Paweł ma takie po prostu coś, że on ma kilka swoich wybranych osób, przy których czuje się jakby swobodnie. Ty jesteś tą osobą, ja jestem tą osobą, jeszcze jest Szymon, Tomek, no te kilka osób jest takich.
No, no, no.
I przy nich czuje się tak dobrze i jest otwarty, ale ogólnie nie jest taki otwarty do obcych ludzi
Nie
A właśnie ja
Paweł.
wyobrażam sobie...
uważam, że jesteś całkiem otwarty też do obcych ludzi. Że jesteś miły, raczej taki ten
Nie.
Jestem miły.
Miły jest, ale nie jest taki...
i, i że ogólnie otwarty jesteś.
Mm-mm.
Nie wyszedłbym...
Nie, nie, nie mówię, że masz się zwierzać z największych sekretów od razu nowej poznanej osobie, ale raczej tak, zobacz, jest dzisiaj z nami Kuba od, od wczoraj i raczej przy Kubie jesteś taki też nadal otwarty mimo wszystko. Nie powiesz jakichś rzeczy.
Tylko wiem automatycznie, że Kuba to jest twój znajomy dobry, tak?
No tak, no, no, no.
To jest jedna sprawa.
I dlatego może mu powiedzmy zaufać, no.
Okej, no dobra.
Ale Paweł jest taki, że no nie zawiera łatwo nowych relacji.
No nie, to tak.
Czy uważasz, że ekstrawertyk na przykład by poszedł sam do klubu i zagadał z ludźmi? Albo nie wiem, poszedłby do biblioteki i zagadał, nie wiem, kogoś.
W bibliotece nie można gadać.
Nie, ale mm, ja, te, ja się identyfikuję jako ekstrawertyk, a też bym tego nie zrobił. Takie, że ej,
Okej.
Ale ty, ale wiesz, ty, jak ty jesteś gdzieś, zupełnie macie inny charakter niż ty, w sensie jakby ty i Paweł.
po co?
Ty jesteś bardziej otwarty na ludzi.
No tak, no to na sto procent. No jestem bardziej głośny, otwarty, to tak, to tak.
No.
Ale nadal uważam, że nie jesteś w stu procentach introwertykiem.
Ale uważam, że bliżej mi introwertyka niż ekstrawertyka.
Ale bardziej, no, niż introwertyka.
Okej, no dobra, spoko, spoko.
No. Ale ciekawe są wasze odpowiedzi, no. Więc Ola, no zdobywasz punkt.
Dzięki.
Gitowa.
Jaka jest rzecz, którą bardzo bym chciał mieć, ale nie kupuję jej, bo szkoda mi na to pieniędzy?
O, to ciekawe.
<laughs> Dobra, to może nie napiszę tak stricte, ale no dobra.
To ciekawe. Nie no. Nie no, wiecie, to jest tak, Paweł mi wysyła jakieś ubrania i tak, ty, to kosztuje tyle, brać czy przesada? Ja mówię, bierz, nie? I Paweł mi wysyła zdjęcie z siatką, nie?
Nieprawda.
<laughs> Nieprawda!
Raz tak było.
Oj, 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 no nie wiem.
Oj, oj, oj.
Czy... <laughs> Chyba teraz wlecą screeny z naszego Messengera.
Czekaj, jeszcze raz.
<laughs> No uznajmy, ja, może to, możesz tego nie zaliczyć.
<laughs> Jakie...
Jakby, jak tego nie zaliczysz, to szczaję.
Co masz?
Cybertruck.
Nie, to ja mam zegarek.
Nie, totalnie nie.
Nie chcesz aż tak, co? Aż tak nie chcesz. No,
Nie, nie chcę. Był taki
Był
okej, dobra.
moment...
taki moment, że chciał, ale potem, że nie.
No. Okej, no.
Ale mi się wydaje, że zegarek.
No.
Tak, zegarek?
Jest tak.
Paweł marzy o zegarku.
Okej, okej.
Marzę o jednym zegarku od dawien dawna.
Okej, no, spoko.
Ale no nie kupuję go, bo szkoda mi na niego pieniędzy, no. To fakt.
No zegarki potrafią być takie lepsze, no drogie, nie? Bardzo, to prawda.
Drogie bardzo, tak.
Ale to są dobre lokaty pieniędzy też.
Zależy jakie. Uważam, że model, który ja chcę, nie jest dobrą lokatą.
Zależy jakie. To jest, tylko to jest biżuteria dla ciebie typowo już.
Tak, biżuteria dla mnie i to jest tak.
Ważne, że to jest czarny zegarek, nie srebrny, więc to jest nadal jakby dobre z moją odpowiedzią o biżuterii wcześniej.
Jest cały czarny. Tak.
Trzy punkty przewagi masz, widzisz?
Jednak jestem żonką, no.
No to inaczej, inaczej, łatwiej, nie? Mimo wszystko.
Dobra, jaka według was jest najbardziej spontaniczna rzecz, jaką zrobiłem? Mogę się zgodzić, że w waszym mniemaniu coś było najbardziej spontaniczne.
Znając, no ty, a ty potrafisz być spontaniczny.
Ty nie jesteś taki, że jesteś niespontaniczny, ty jesteś ogólnie spontaniczny.
No to ty bardziej.
No jestem dosyć spontaniczny.
No jesteś, jesteś. Wyjazdy. Daję tutaj na przykład e, Bali, daję przykład Stanów Zjednoczonych, daję przykład jak lecieliśmy przez siedem dni przez siedem krajów Korei, e, Azji
W Azji.
W Azji.
i tak dalej, że ogólnie wyjazdy, jesteś spontaniczny co do wyjazdów.
Nie, to według mnie najbardziej spontaniczną rzeczą była pierwsza Pawła podróż, czyli podróż dookoła świata.
No nie mam z tym problemu, no. Uważam, że ona była przemyślana.
Była przemyślana, ale to było na zasadzie sam pomysł, nie chodzi mi o to, jak to przygotowałeś i tak dalej, bo to przygotowałeś mocno, ale to było na zasadzie, siedzieliśmy wtedy w Grecji i podjąłeś wtedy pewną decyzję odnośnie montażu i stwierdziłeś, chciałbym zrobić jakąś taką fajną serię, Ola, lecę dookoła świata. I to był taki spontaniczny pomysł, że ja nawet jakby ja nawet nie miałam czasu, żeby to przetrawić, to myślę, nie, ja lecę dookoła świata, co myślisz o tym, polecę tu, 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 tu. I to było według mnie mega spontaniczne, bo to była twoja taka pierwsza podróż, mega spontaniczna i rzucona taka na głęboką wodę.
Okej. No wyjazdy są spontaniczne.
Są, ja uważam, że są też, no.
Uważam, że najbardziej wy- spontaniczny wyjazd był nasz do U S A z chłopakami i z Kingą.
Zawarłem to też w swojej odpowiedzi, że wyjazd do Stanów i, i na Bali.
Tak, to był, naj, to był uważam, że najbardziej spontaniczny wyjazd z wyjazdów, jakie, jakie kiedykolwiek zrobiliśmy. Bali było trochę przemyślane, dwa dni to już dla mnie przemyślane, bo dosłownie U S A to było takie dwadzieścia minut i let's go.
No. No było. Było, no to prawda.
Podróż dookoła świata uważam, że mimo wszystko była przemyślana, przeanalizowana.
Okej.
Nie zaliczę wam obu, bo tu masz ogólnie wyjazdy, a ty masz podróż dookoła świata.
Okej, dobra.
No, no ale wyjazdy no, są spontaniczne, ale nie najbardziej.
Ale nie, no dużo jest spontanicznych decyzji, każda <laughs> zmiana naszego domu jest spontaniczna.
Uważam, że macie dużo za szybko podjętych decyzji u siebie.
O, albo na przykład spontaniczna decyzja, byliśmy w Londynie w zeszłym roku i nagle Paweł mówi, kurde, wyszły y, okulary y, V R i tylko dostał wiadomość, żeby kom-, że, czy nie chciałby pojechać do Stanów.
V R Apple'a.
Paweł mówi, dobra, lecimy do Stanów. I jakby byliśmy w Londynie i tylko było na zasadzie, to to zostaniesz dłużej z psami, no zostaniesz i tyle.
I no, to prawda, no. No.
No to fakt. Z jaką znaną osobą chciałbym porozmawiać, spotkać się?
A zmieniło ci się to?
Chyba nie, chyba dalej mimo wszystko.
Okej, no to ja chyba wiem.
No i to ja nie wiem. Ja miałem tak przez moment takiego kogoś YouTube'owego, kogo z Polski zresztą, kogo myślę, żebyś mógł powiedzieć.
Myślę, że jakbyś odpowiedział YouTube'ową jedną osobę, to też bym miał rację.
No ale w sumie poznałeś się już z tą osobą i...
Ale, ale no właśnie nie wiem, czy się poznałem. Na pewno się nie poznałem z tą osobą, którą ja mam w głowie.
Uuu.
O, to ciekawe, to ciekawe.
Ja myślę, ja, ja, ja wiem, o kim myślisz.
I ja wiem, że ty wiesz, o kim myślę, no.
Wiem, o kim myślisz, no.
I ja tak na przykład miałem, także...
No.
Ale to Paweł mówił, że chciałby poznać bardzo tą osobę i że chciałby z nim pogadać.
No, a może nie mieliście czasu pogadać? Napiszę, jestem ciekaw, bo zawsze mówię, że spoko, że chciałbyś, nie? Tak dłużej pogadać. I to jest Rezi u mnie, napisałem Remka.
Ja napisałam Young Igi.
Okej.
Tak, Igi to jest dobry traf, Remek to jest dobry traf też.
No. Ale mniej.
Nie, uważam, że, że często mówiłeś, że chciałbyś bardzo poznać Reziego, że,
Tak. No nie miałem
Tak, no.
że jest taki, że jest taką osobą, która według ciebie Jest fajna i że jakby ma fajne...
okazji, poznałem go, ale nie miałem okazji z nim porozmawiać.
Tak, no treści ogólnie, że no
No.
Tak, spoko.
tak, to, to jest styl tego wszystkiego, zawsze się podobał, no też mi się tak wydaje.
Spoko, zgadzam się. Osobą, osobie odpowiedziami się zgadzam.
Spoko.
Na co nie mam odwagi?
Ej, to są głębokie pytania.
No są czasami. No musicie to dobrze przeanalizować.
Wiem, na co nie masz odwagi. Według mnie, ale ty się z tym nie zgodzisz.
Ja myślę, że z moim też się możesz nie zgodzić, ale to są moje... E, to są, to są moje takie spojrzenia sprzed takich właśnie przez ostatnie trzy lata, co stwierdziłem, że co uważasz, że uważam, że się boisz tego zrobić, no.
Ciekawe, ciekawe. Okej.
No, mów co?
To jest, uważam, że inwestowanie pieniędzy w inne biznesy niż YouTube. Zawsze jak jest jakiś temat innego biznesu, gadaliśmy o myjni, o wielu rzeczach.
Okej.
I zawsze mówisz, a wiesz co, czytałem, analizowałem, to się jednak nie opłaca, to się nie opłaca, nic by się nie opłacało. Boisz się inwestować pieniądze w inne biznesy niż YouTube. I ja to zauważyłem na przestrzeni trzech lat.
No, nie mam odwagi, no tego zrobić, to fakt.
No, to prawda, no, to fakt.
Ja mam, że nie masz odwagi pójść do psychologa. I ja wiem, że ty to tłumaczysz, że tłumaczysz zawsze, że no, że psycholog mi nie pomoże, że, że ja sobie, tak, że po, psycholog jest y, jakby
Ta, no, coś w tym też jest, tak. Ja sobie poradzę, to sram to, no.
Ale byłem u psychologa.
beznadziejny i tak dalej, ale poczekaj.
Może nie znalazłem dobrego po prostu.
Tak, tak też może być.
Ale ja uważam, że nie masz odwagi, żeby pójść teraz, bo, bo nie masz, tak, że, że boi, może nie, że się boisz, ale masz, uważam, że powinieneś pójść, a ty walczysz, że nie chcesz iść.
Zebrać się po prostu, pójść. Ale nie uważam też, że jesteś albo w jakimś psychicznym stanie czy coś, że
Prze...
Nie, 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 to nie chodzi o to.
powinniśmy cię wysyłać. Tak raczej, żebyś przeszedł dużo pracy, życie i tak dalej.
Nie, nie, nie. To bardziej, żeby po prostu przejść i, się, i żeby po prostu poukładać sobie w głowie, żeby z kimś pogadać, poukładać sobie w głowie, bo my jesteśmy bardzo stronniczy, jeżeli chodzi o rozmowę z nami.
Tak. Tak, no mimo wszystko tak, to prawda.
Uważam, że psycholog byłby dobrą osobą, żeby po prostu pójść pogadać i ułożyć sobie coś w głowie.
No ale wydaje mi się, że to kwestia doświadczeń i trafienia na złych psychologów u mnie.
Tak, to jest bardzo możliwe. Ja na przykład trafiłem szybko na dobrego psychologa i na przykład ja nie miałem problemu z chodzeniem do
Możliwe, ale nie masz odwagi, żeby pójść dalej.
No.
psychologa, nie?
Bo ja też jakby nie mam problemu z tym, żeby iść do psychologa i, i
Mhm.
Nie, uważam, no.
rozumiem i szanuję, że ktoś chodzi do psychologa, jakby ja też mógłbym pójść, ale przez to, jakie miałem doświadczenie, jestem zrażony, no.
Ale głęboko weszło tutaj.
Głęboko, no, no i głęboko.
<laughs> Dasz mi gąbeczkę?
Ale oboje macie rację.
Spoko.
No to teraz tak spokojniej. Jakbym miał jeść jedną kuchnię do końca życia, to jaka by to była kuchnia?
Kurde, są dwie, moim zdaniem.
Uważam, że są trzy, które potencjalnie można było wziąć pod uwagę.
No i ja też myślę, że są takie trzy, które potencjalnie mógłbym wziąć pod uwagę, no.
No.
Ja napisałem, że Polska, ale z makaronami. Żeby były też makarony, po prostu, żeby było dużo makaronów.
Włoska, moim zdaniem, ale jest meksykańska. Włoska i meksykańska też, no.
Ja myślę też, że indyjska też by była całkiem wysoko w hierarchii ogólnie, nie?
Nie.
Okej.
W indyjskiej lubię jedno danie.
Okej, dobra.
Włoska, meksykańska i polska to są kuchnie, które wziąłbym pod uwagę, ale jakbym miał decydować, włoską bym odrzucił.
Mhm.
Kurde, zawsze mówię, że jedyna rzecz, którą jakby jedna rzecz, którą mógłbyś jeść do końca życia, to jest makaron. I to z, pomidor, po, z Pomidorami.
No właśnie, dlatego ja, i, Dlatego ja napisałem, że z makaronami koniecznie.
No to to jest włoskie.
No, ale nie, właśnie uważam, że Paweł długo by nie wytrwał na bruschettach, na pizzach, na focacci, occie balsamicznym i tak dalej.
Tak. Tak.
A właśnie uważam, że Paweł potrzebuje takiej polskiej kuchni z makaronami.
Nie, uważam, że meksykańską wtedy by wybrał.
Wybrałeś meksykańską?
Wybrałbym meksykańską.
Okej. Okej, no dobra.
Meksykańska kuchnia to jest, ja po prostu mogę jeść papryczki codziennie, jakby ja mogę jeść codziennie tacosy, burrito w ogóle, to to są takie rzeczy, które ja mógłbym
Okej.
No.
codziennie wpieprzać od rana do wieczora.
No to ja jestem dużym fanem, ale nie tak na daily, no.
Okej, no to ja daily mógłbym.
No nie tak na daily.
Ale polskiej na pewno bliż, bliżej niż włoskiej.
Niż włoskie, spoko.
Włoska byłaby na trzecim miejscu z tych trzech kuchni, no. Gdybym miał teraz spakować się i wyjechać na zawsze do jednego kraju, jaki byłby to kraj?
Singapur.
Ale napisałem Stany. Wiem, wiedziałem też, miałem w głowie Singapur, ale ostatecznie napisałem Stany mimo wszystko.
Ja uważam, że Singapur bardziej.
A ja ostatnio mocno to analizowałem w swojej głowie.
Ale tego mi nie powiedziałeś. Ostatnio mówiłeś, że Singapur. Ja
Jeszcze niedawno tak, ale mi się wydaje, że ostatecznie, gdybyś miał wybór, stanąłbyś przed wyborem, to byś powiedział, lecę do Stanów.
Nie. Nie.
Gdybym miał wyjechać do kraju i z niego nie wracać, to byłyby to Stany Zjednoczone.
No, tak mi się też wydaje.
Bo są zróżnicowane.
Ale rozmawialiśmy o Singapurze, że Singapur jest bezpieczny, że Singapur jest
Singapur jest nudny ostatecznie.
Mógłbym
fajny.
Ale na, reszt- ale na całe życie?
mieszkać, ale chciałbym z niego wyjeżdżać.
Na całe życie? No właśnie, no.
Mógłbym w nim mieszkać, ale chciałbym z niego wyjeżdżać.
Ja się nie zgadzam. Jeszcze dwa tygodnie temu rozmawialiśmy o tym, powiedziałeś Singapur.
No ale kraj do mieszkania, ale gdybym miał do niego wyjechać i z niego nigdy nie wyjeżdżać, Stany Zjednoczone.
W Stanach się dużo więcej dzieje, nie?
Stany Zjednoczone.
To prawda, no.
Więc Max zdobywa punkt.
Spoko, i tak jest dwa albo trzy różnicy.
Dobra, no to tak na koniec. Jaki sport najbardziej chciałbym trenować, ale nie mam na razie na niego czasu, ale...
O, to ciekawe.
No.
To ciekawe. O nie, czemu pokazać? Ja chciałem napisać to samo, przysięgam, że chciałem napisać to samo, ale nie zdążyłem napisać, a już zobaczyłem.
Ale co ja ci pokazałam? Czemu spojrzałeś?
Spojrzałem akurat tak na ciebie, ale przysięgam, że chciałem napisać to samo. Też chciałem powiedzieć, że nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że tenis. I to samo chciałem napisać, no.
No bo wy się umawialiście dziesięć razy, żeby pójść na tenisa i w końcu nie poszliście.
I nigdy nie... Ale byliśmy na squashu.
No.
Raz.
Tenis to mój wymarzony sport, ukochany, jakby będąc, mieszkając w Ameryce, zawsze uwielbiałem oglądać tenisistów. Synek nam tą gwiazdorzy z Julkiem, więc będziemy kończyć.
To ja już uciekam. Pa, pa!
Tak, żona zna mnie lepiej, gratulacje żona.
Dawaj, Brawo, żona!
Widzimy się niebawem na kolejnym odcinku, teraz tu odcinki regularnie, więc subskrybujcie, pa pa, cześć!
A wiecie, gdzie też są regularnie odcinki na kanale Szama, więc koniecznie wpadajcie. Nara!